Siemka wszystkim. Dzisiaj zapraszam na unboxing paczuszki od Super Powera. Mam tutaj taką podłużną rak- rakietę. Znaczy podłużną paczuszkę. W środku pewnie są rakiety. Ciężka, także powiem wam, że jestem ciekaw, co tam w środku jest. Oczywiście gorące podziękowania dla Superpowera za tą paczkę. Teraz otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. Zapraszam oczywiście do sklepu. Ja tam yy, ostatnio mówiłem yy, w ostatnim unboxingu, że jest nowa szata graficzna, nowe produkty, także wchodźcie na, na stronę i patrzcie sobie, co oni tam nowego mają. O, o! Kurde, ja tutaj wyciąłem, no całe szczęście, że tego, że mnie nie uszkodził. Bo tu jest jakaś reklamówka chyba. A nożem zemsztachnął, ale na szczęście się nie, nie, nie pociąłem. Ale fuks. Także powiem wam, że już jest jakaś niespodzianka. Jest niespodzianka, czyli torebecka od Superpowera. I, I tu jest kalendarz na dwa tysiące dwudziesty rok. O kurde, powiem wam, że fajnie. O, nawet jest lącik. Teraz tak, mamy tutaj rakiety. Rakiety Assorted, Assorted Rockets. Tak one wyglądają.
Czekaj, czekaj, bo się nie chcę przykleić.
Super Power, Wit, Wit, certyfikat posiadają.
Poczekaj.
Ile tu mamy na rakiet? Raz, dwa, trzy, cztery, dwanaście sztuk rakiet. Tu mamy kodzik Q R, więc można sobie sprawdzić, co to jest. Dobra. Także na razie nóż niepotrzebny. Teraz mamy o, taki kalendarzyk na dwa tysiące dwudziesty rok od Superpowera. Bardzo fajny. Się zawiesi. Będzie na następny, na, na nowy rok. Tu mamy jakiś... Łe, dostałem torcik wedlowski. O, wedla nawet. Kurde, powiem wam.
Bydlowski wedla.
Wedlowski wedla, torcik. Taki torcik.
To się wytnie chyba.
I jakiś wesołych świąt. Merry Christmas. O, quit. Takie coś. Yy, o, nawet mamy autografy, kurde. Yy, Ewelina D. Życzymy wszystkim radości z świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego. Ekipa Super Power. Coś mi tu pika, ale... Czekajcie, muszę wyłączyć może internet. Będzie na razie spokój, albo ściszę go. Tak? I mamy tutaj... O, autografy. Nie no, podpisy mamy tutaj pracowników od Superpowera. Tu jest Weronika, Ewelina D. Trzeci nie mogę, nie wiem, co to jest mm, napisane. Tu są takie parafki jakby. Y, A, Sk, I E Opalińska i jakiś Kutał. Kutał? Rutał? Nie wiem. Ale to są właśnie, mamy tutaj podpisy pracowników, także powiem wam, że kurde no, miło, żeście mnie zaskoczyli.
I tutaj właśnie taka torebeczka ekologiczna na zakupki. Super Power. Wezmę na razie połowę tu. No i otwieramy paczkę dalej.
RODO, nie pytaj na guzik.
Dobra, otwieramy paczkę dalej. I tutaj właśnie widzę, że są rakiety. Łożysz ty. O kurde. Ja pierdzielę. Patrzcie, to, to mi się na oczy rzuciło. Aż nawet córa jest.
Nauczyć się rzuciło?
<laughs> Tu mamy rakiety. Yy, Królewska Łuna. Kaliber. Tu mamy kaliber dwadzieścia od, od, najmniej, od największego do najmniejszego, czyli tu mamy kaliber czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem i dwadzieścia cztery milimetry. dziesięć rakiet. Wysokość dwadzieścia metrów. Tutaj mamy właśnie kodzik Q R. Certyfikat posiada. Tak wygląda zestaw. Mam nadzieję, że widać go w całości. Także mamy tutaj pierwszy zestaw. A położymy sobie go tu. Będzie fajnie wyglądało może. Dobra, kolejny zestaw to jest zestaw rakiet Overspeed. Powiem wam, że na wielkość to one są jak bazuka. Tu mamy sześćdziesiąt pięć milimetrów. Kurde, powiem wam, że jestem bardzo ciekaw tych rakiet teraz. Overspeed, taka wielka paka. Powiem wam, że rakiety dość duże. Yy, ale rury nie ma. No ale rurę to się akurat znajdzie. Takie duże rakiety. Ile one mają tego? dwa tysiące szesnasty czy osiemnasty? Nie, albo dwa tysiące dziesiąty? Bo tutaj ta zszywka prze-, przebiła i nie widzę. F dwa, sztuk trzy, A U szesnaście trzydzieści sześć. Neku mamy tutaj dwieście cztery grama. No i rakiety wyglądają w ten sposób. I powiem wam, że rakiety mega. No, tu mamy drugą paczkę rakiet. Tu mamy trzecią paczkę rakiet i powiem wam, że tu jest sporo rakiet. Tu jest, kurde, nie wiem ile tego tu jest. Super pack. dwadzieścia dwa strzały. I tu mamy kaliber dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i trzydzieści dwa milimetry. Super pack, super power. Tak to wygląda.
O, jednak Nie.
Kategoria F dwa. Certyfikat posiada i tutaj mamy neku trzysta dwadzieścia gram. Także powiem wam, że zarąbista paka. Dużo rakiet, dużo zabawy będzie. To jest trzecia. Wait.
O, dobra. Teraz tutaj mamy ostatnią paczkę rakiet, czyli Golden Rain. O, ja je testowałem z, z Fire Academy, czyli z Jarkiem Grębockim w wakacje. Chyba powiem wam, że naprawdę efekty są duże. Bo tu jest czterdzieści dwa milimetry i naprawdę powiem wam, że efekty bardzo ładne. Certyfikat posiada, kategoria F trzy, sztuk pięć, to jest A U szesnaście trzydzieści siedem. Także tu mam taką paczkę Golden Rain, Sypy, czyli S P i kodzik Q R też tu jest. Tu mamy trzecią, czwartą paczkę. I teraz tak, mamy tutaj wyrzutnie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wyrzutni. I teraz tak. Pierwsza, czyli powiem wam te, co może, może jest nowością w sklepie Superpowera, czyli wyrzutnie ciche, czyli te silenty. Mamy tutaj kostkę czterdzieści strzałów, nie, trzydzieści sześć strzałów. Czas trwania czterdzieści sekund i kaliber dwadzieścia milimetrów, to jest Lovely Pets B B trzydzieści sześć dwa tysiące trzy. Tak ona wygląda. Bardzo fajna grafika z psami, z kotami. O, no nie?
No.
Także mamy taką wyrzuteńkę z psami, z kotkami.
Żebyś nie strzelał w kota, ty.
Śmieszne. Dobra, kolejna wyrzutnia to jest wyrzutnia kątowa dwadzieścia milimetrów, czterdzieści dziewięć shots. To jest też Silent, czyli ten przyjazny dla zwierząt, Happy Silence World. Yy, czas dwadzieścia sekund i strzał czterdzieści dziewięć.
Ola, chodź tu.
Tak to wygląda. Potem ja sobie to ułożę, zrobię może miniaturkę z tego, czy co. Dobra, kolejna wyrzutnia to jest count, countdown, czyli odliczanie. Tu się trochę rozwaliło, ale to nic. Tu mamy, widzę właśnie, że tu jest chyba dwa ląty. Bo tu jest jeden, tutaj jest narysowana jedynka. Nie, jeden. Tutaj mamy wyrzutnia countdown. To jest B trzydzieści sześć dwa tysiące pięć, czas pięćdziesiąt jeden sekund, trzydzieści sześć strzałów, wysokość dwadzieścia pięć mili, dwadzieścia pięć metrów, a kaliber mamy tutaj dwadzieścia trzy i siedemnaście milimetrów. Także taka zmiksowana wyrzutnia. Tak wygląda. To położę, żeby to wyglądało, a wam pokażę potem. Albo potem to wezmę, wstawię i będzie. Tu jest Fire Max. Yy, tą ostatnią właśnie też testowałem. Shots pięćdziesiąt siedem strzałów, trzydzieści dziewięć sekund, kaliber dwadzieścia i szesnaście milimetrów. Taka fajna, niby mała, niby du-, duża, taka średnia wyrzutnia. I to mamy dwa, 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 Kurde. Dwa kalibry, nie mogę się wysłowić. I tutaj mamy dwa ląty. I to jest właśnie plus, bo jeśli nie odpalimy, nie odpali nam się z jednego lądu, możemy sobie odpalić z drugiego i nam się produkt nie zniszczy. Tak to wygląda. Kolejna wyrzutnia to jest fajerwerki klubowe. O, wit, jak papierosy klubowe. P R L-owska wyrzutnia, o, Super Powers. pięćdziesiąt strzałów z błyskiem. I to jest C pięćdziesiąt dwa zero pięć, neku mamy tutaj dwieście siedemdziesiąt gram. pięćdziesiąt strzałów. Tu jest, są narysowane yy, z, efekty. No jestem ciekaw, czy to są właśnie prawdziwe efekty. Także tą mamy taką samą, taką wyrzuteńkę. Ona jest chyba troszkę większa od... Tak, troszkę większa od Firemaxa. Yy. Tu mamy dwadzieścia milimetrów. Także dobra. I ostatnia wyrzutnia. Sorry, zaraz to chyba kichnę. Ostatnia wyrzutnia to jest y, Rapidly jakiś Rapidly Challenge. Nie widziałem tej wyrzutni chyba na tym, na sklepie. Nie wiem, nie, nie mogę sobie przypomnieć. Tu jest dziewiętnaście strzałów, Super Power, jeden ląd, M F C dwadzieścia osiem dziewiętnaście, kategoria dwa, F dwa, dziewiętnaście strzałów, to mamy dwieście czterdzieści osiem, no dwieście czterdzieści dziewięć grama netu.
Też prawie
No i wyrzutnia wygląda w ten sposób. Taka ciekawa. To jest dwadzieścia osiem milimetrów. dwadzieścia osiem milimetrów, dwadzieścia pięć sekund, czas efektów, dziewiętnaście strzałów. dwadzieścia pięć milimetrów, także już większy kaliber. I z tego co czuję tutaj, to ona nie jest z tektury, tylko o, to jest taka jakby z tej, nie wiem, z betonu, z czego ci gipsu. To jest taka fajna, yy, jakby nie, można powiedzieć bezpieczniejsza wyrzutnia, ona nam się nie rozerwie, przynajmniej. No i jest ciężka, nie? Bo tekturowe to wiadomo, że, że, że są lekkie. Tutaj mamy właśnie za to ciężką. No i powiem wam, że wykonanie jest dość solidne. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze raz gorące podziękowania. Yy, to już folia. Gorące podziękowania za paczkę. Yy, was oczywiście zapraszam do sklepu internetowego. Yy, szukajcie sobie i kupujcie towar na Sylwestra, bo już Sylwester niedługo. Także ja wam pokażę jeszcze raz, jak to wygląda.
Odprawa.
Tu mamy te kostki. Firemax, Firemax. Tu mamy te prezenciki, torcik wedlowski, torba, wyrzutnia i tutaj właśnie te fajne rakiety. Królewska Łuna. Tutaj mamy ten Overspeed i te dwie, jeszcze dwa zestawy rakiet Super Pack i Golden Rain. Tutaj mi tytusie. No.
Purple Rain.
Tak to wygląda. Także to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.